Siemanko, z tej strony Mroziu, będzie kolejna krypta, tym razem labirynt, albo loch, jak to woli. I doszedł jeszcze nowy, który też nagram, jest to pracownia, która jest dość ciężka, przynajmniej na 140, no ale nagrywamy 8.8. Dobra, dajemy start. Zachęcam do dania suba. Dobra. Czekaj, jeszcze tylko zmienię ten zapas rzutu. Możemy sobie wziąć tutaj przypływ adrenaliny. Dobra. Uruchom. Dobra. No jestem oczywiście z Pawłem.
Siemano.
Dobra, niech się to ładuje. O, trochę to ładuje, ale... Możecie również wysłać donate'a, zostawię link w opisie. Trochę długo to ładuje. O, dobra, jesteśmy. Dobra. To ja lecę na kamień. Musimy zebrać klucze. No, trzy klucze. Dobra, niszczymy kamień. Jest tu gdzieś klucz. To ja w sumie wezmę ten klucz, bo on jest blisko.
ZC kliknij.
O. Dobra, idziemy do lochu otworzyć. Dobra. Dobra, wchodzimy. Możemy też urny niszczyć. No, musimy 100 urn. Dobra. Ty idziesz po kluczyk?
Mhm.
Ja będę tam najbliżej te urny niszczył.
Tu jest urna. To są monetki, które można by na coś tam wydać w sklepie. Kureż mnie zaatakowały. Trochę tych monetek tu było. Dobra. Dobra, niszczymy wszystko. Mamy już 30 urn. No, nagrywam tutaj bez głosu. I mamy wszystkie klucze, teraz musimy otworzyć drzwi. Okay. Dobra, 40 urn. No i tu musimy zbierać też tarcze, żeby nas nie biło. No i mamy kolejny ten.
Zostawiłem ci tarczę tu przy wejściu.
Okej. Bierzemy tarczę. Mamy kamień, który musimy niszczyć. Dobra. No to akurat chyba boss jest najłatwiejszy do pokonania. O, musimy pułapki. No i mamy klucz pustaka. Tu mamy pułapki.
Chyba skrzynkę zniszczyłem. Dobra. Pułapka. Dobra, mamy przedostatni poziom. Ok. Jeszcze kilka urn. Mamy pułapeczkę. Kolejna. No dobrze, będziemy mieli wszystkie. Dobra, kamień. Tu jeszcze mamy dwie urny. Nawet trzy. Dobra, jeszcze 11. Ok. Pójdziemy tutaj. Dobra, nam się osłona kończy. Mam pułapkę.
Tu jest gdzieś tarcza, ale chyba źle poszedłem. No dobra. Dobra, i mamy bossa. I urny już też zrobione. No, to by było na tyle.
<laughs> Długo to nie trwało.
No, ale
Ciul.
8 minut. Zrazu nagram też tą pracownię, żeby odcinek nie był taki krótki.
Ale to jest blokada profilu, musimy poczekać chwilę.
No, musimy to.
To zrób cięcie najwyżej i tyle.
No. Dobra, jestem z powrotem po krótkim cięciu. I jedziemy pracownię, który jest nowym lochem, a zarazem ciekawszym. Zobaczymy, może jeszcze jakieś nowe lochy dodadzą.
Szczerze wątpię, ale to, że dodali pracownię, to i tak jest dużo.
No, zobaczymy, czas pokaże. Ale fajnie by było, gdyby były jeszcze jakieś fajne lochy. Dobra. Niech się znowu załaduje. No, okej, tu musimy szukać kluczy. Więc chyba wiesz, gdzie są nie te klucze.
Mhm. Ty teraz tak, leć za ten domek biały. Za tym domkiem tam jest jedna ta. Do zniszczenia.
O. Jeden kamień. Dobra. Okej.
To lecimy dalej szukać. Właśnie też musimy zbierać tutaj gluglut. A tu jest gdzieś kluczyk w tą stronę. Dobra, jak mamy klucz cienia.
Nie, to jest z tych, z urn.
Diament.
Tfu, z wieży.
No. No i teraz tu wchodzimy do środka. I schodzimy na sam dół. Dobra, i otwieramy. Ok. Wchodzimy do środka. Czy tu pójdzie. No i tu zamiast góry są różne takie skrzyneczki. A tu jest kolejny kamień. Ale poczekamy na minigana, żeby było szybciej. Aż takie pudełka, no. Zwał jak zwał. Dobra. A tu jest gdzieś kluczyk właśnie. Dobra, i możemy lecieć do drzwi. Ten jeszcze złoto zakosił. Dobra, lecimy do drzwi. A coś gluglutu?
Tam mam.
Okej, no też czekamy. Dobra, ten nas teleportuje. Dobra, lecimy. No, czy te wazony musimy tutaj niszczyć. To gdzie jest kluczyk gdzieś tam.
Niszczymy te urny. Ale czekam na minigana. O. Wchodzimy na górę. Dobra, tu jeszcze jedna urna. Jak widać, nawet dość spore to jest. I masz trzy gruchotacze.
Mógłbyś mi nie brać lutu, jakbyś mógł?
Mogę ci zostawić.
A dobra, i tak mam przejść, dobra, luz.
Okej.
A czemu ty... Jeszcze ty tam chyba zniszczyłeś ten? A nie, dobra, jednak nie.
Ale szukamy jeszcze dalej. Ale tu chyba nic nie ma. Też jakieś urny były. No mamy, teraz musimy lecieć do drzwi. Niszczymy wszystko.
Jeszcze jakieś pułapki. Dobra, i mamy przedostatni loch. Tam jeszcze mamy urny. Jeszcze mamy urnę. Okej, tu jeszcze. Dość sporo ich tutaj. Akurat się gruchy się zrespiły. A tam mam na minigana. Okej, jeszcze 14 bodajże. Jeszcze 10. Ja mam tu jeszcze jakieś pułapki. Jakąś broń. Jeszcze 4 urny. Okej. Kolejna. Jeszcze jedna. Jeszcze ostatnia jest. No i mamy bosika.
Ja idę bluetooth złożyć.
Okej.
Jest nasz bosik. Dobra, więc się udało dość szybko. No, 10 minut to zajęło. Odbierzemy jeszcze sobie nagrody. No dobra, to by byłoby na tyle. Na razie.
Hejo!